No, oto witamy Pawła po podróży z, za, z Wielkiej Wody.
Przyleciałem.
Z medal.
Przyleciałem, mam taki ładny medal.
Medal daj tu to do światła, bo nie widzimy dobrze. Co to za medal, co tu pisze na nim. To ciemno to.
To jest y, ten medal z Nowego Jorku, czterdziestej ósmej edycji maratonu.
Z drugiej strony co tu jest?
Tu jeszcze nic, to trzeba sobie wydrukować, wybić sobie laserem.
Swoje dane tutaj.
Tak, tak, jak ja miałem biegł. Miałem sześć godzin.
A tu jest ta, na tasiemce pisze. Co jest?
Tak, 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 tutaj piszę.
N E F York City Marathon, T C S Nowy Jork Marathon.
W każdym razie mogliście widzieć wszystkie filmy na internecie, było bardzo dużo.
No widzieliśmy, widzieliśmy, widzieliśmy.
Na bieżąco, nawet jeszcze dzisiaj rano były film, wczoraj były nawet filmy.
No widziałem też ten.
Bardzo mi się fajnie podobało w Nowym Jorku i bardzo
O, pan jest.
O, tu widzisz, tędy się idzie.
długo.
Można tu wejść jeszcze? Nie.
Nie, nie. Bardzo mi się fajnie podobało tutaj, że tutaj mogę polecieć i biegać. I rozsławić nasz, nasz kraj.
Wejdź tutaj, tu jeszcze kawałek tutaj, czekaj się przejdziemy.
Nasz kraj mogłem tutaj sławić.
Tu jeszcze
Chociaż troszeczkę jestem zmęczony, bo przecież musiałem się cofnąć sześć godzin.
cza, czas ci się przestawił.
No do, do tyłu teraz sześć godzin.
Zaakli-, zaaklimatyzo-, tam się szybko zaaklimatyzowałeś, a teraz z powro-,
Tak, a no tak, bo po czterech godzinach już biegałem.
no, a tu z powrotem teraz musisz znowu się zaaklimatyzować.
Nie, już wszystko w porządku jest.
Już dobrze?
A, wszystko w porządku.
To w którą stronę teraz jedziesz? Tutaj to są przylot.
Teraz idę na...
Skiemką idziemy.
Nie, teraz będę szedł na dworzec i będę jechał do domu, bo mam czternaście.
Eskiemką, tam gdzie byliśmy.
No, bo mam do domu muszę jechać. Za...
Czym jedziesz? Jakim pociągiem?
Yy, I z Wilanowskiego metra mam yy, autobus za godzinę piętnaście minut.
Eskiemką. Do centrum. Do centrum metro. O, to idziemy.
A tu jest pociąg, pisze, tylko pociągi nie, tylko pociągi nie jeżdżą teraz.
Tak, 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 są też no.
Na Eskiemki. Nie jeżdżą?
Miejskie kolejka jeździ.
Nie jeżdżą Eskiemki, słuchaj teraz?
Nie jeżdżą, bo tam jest remont. Właśnie musiałem po-, autobusem przyjechać.
A, sto osiemdziesiąt pięć musimy jechać.
No to pojedziemy z autobusem sto osiemdziesiąt pięć.
Tutaj, tutaj, stąd, tutaj.
Tutaj jest ten Mac, bo tam jest McCafe, to <laughs> ja to patrzę.
Dobra, do, do nas idziemy tutaj do wyjścia.
A takie, ta cała grupa już też z sobą przyleciała?
No, różnymi samolotami żeśmy lecieli, tak żeby nie było tak na raz.
Nie było tłoku.
I to było wczoraj wylatywali i dzisiaj wylatywali, cześć. A jeszcze doleci do nas, bo jest jeszcze po...
Tutaj, chodź.
Tu jest o, przyloty.
Tak.
Tak, jeszcze jest e...
Jak masz na imię, nie wiem. Jak Krzysztof.
Hubert.
Hubert.
A, Hubert, jak Krzysztof.
A to jeszcze jest e, w Nowym Jorku ze synami jest Maciej Kurzejewski, bo on też biegał.
A już przyleciał czy nie?
Nie, został jeszcze, jeszcze kilka dni zostało i
Godzina.
A, w Nowym Jorku został.
w Nowym Jorku został.
Tak.
Tu jest plan lotniska, możesz zobaczyć. O.
Tak, można, można.
W którym miejscu coś wylądował, nie tak.
Hubercie, znam Huberta Urbańskiego, milionerzy.
No, no dobrze.
Znam go.
No, ja akurat y,
Mam zdjęcie.
Gdzie my tu jesteśmy?
przyleciałem.
Lotnisko Chopina.
Tak.
Warszawa. O. Plan poziomu przyloty jeden.
Ale cię zapraszam i pań, wszystkich zapraszam na jutro o jedenastej godzinie do Grzybka.
Gdzie? Gdzie to jest grzybek? A, na plantach.
No Bochni u nas na plantach. Już pisało o tym, można się spotkać ze mną.
Konferenc... Konferencja prasowa. Gdzie?
Tak, można się spotkać ze mną, pokażę medal ten i jeszcze pokażę medal z Gdańska, bo też w Gdańsku biegałem jeszcze wcześniej.
No, a trochę się zachrypło.
No troszeczkę, tak, bo to, to jest zmiana temperatury, to wszystko.
To gdzie to są te autobusy? To tu na...
Tutaj są, tam gdzie ludzie czekają.
Autobusy tutaj tam są.
Aha, no to, a bilet trzeba kupić.
Ma, już kupiłem.
Już mam.
Ale pięć złotych zabrał automat, wiesz?
Ale ja...
Piątkę zabrał.
No, dobra,
Automat.
A, no takie są automaty.
nie wiem.
To na razie wyłącz.
Widać, jaki bagaże jestem obładowany.
A niedużo masz bagaży to. A, to koszulkę masz, to coś tam ci...
Jest ładna bluza, nowy rok.
Amerykańska, firmowa.
To kto to ci tam sfundował?
Tak, kosztuje sto sześćdziesiąt dolarów.
No.
sześćset złotych.
Flagę, a flagę, a flagę gdzie masz?
Więcej!
Flagę?
Mam w plecaku.
A, a te rurki mam u mnie.
To u ciebie są. A to przynieś je jutro.
No to jutro przyniosę ci tam na tam.
No, przynieś na piątkę przy okazji.
A kiki, tak, kiki.
To przyniesiesz na piątkę mi.
Ale ja nie mam biletu, muszę kupić bilet, gdzie coś w tym się kupuję.
No to musisz się wrócić i tam,
Tam w kiosku.
Jedna minuta tam kupisz tam.
gdzie piesek. Dobra, to wyłącz.
W kiosku.
Dobra.
Tak, minuta.